Cześć wszystkim, witajcie ponownie na kanale. Dziś pokażę Wam coś, co rozwali Wam mózgi. Znacie tę niszę animacji A I? Obecnie robi prawdziwą furorę na YouTubie. Mnóstwo kanałów bez twarzy wrzuca krótkie, animowane filmiki stworzone przez sztuczną inteligencję. I zgadnijcie co? Te kanały są już zmonetyzowane i zarabiają tysiące dolarów miesięcznie. Właściciele spędzają zaledwie jedną do dwóch godzin na stworzenie takiego wideo. W tym filmie pokażę Wam, jak tworzyć viralowe animacje A I w kilka minut. Nie godzin, a minut. Wiem, że brzmi to niewiarygodnie, ale obiecuję, to prawda. Nie potrzebujesz skomplikowanego oprogramowania, umiejętności montażu, zespołu ani niczego takiego. I teraz najlepsze, możesz to wszystko zrobić całkowicie za darmo. Bez kredytów, bez subskrypcji, bez płatnych narzędzi. Pokażę Ci darmową stronę, gdzie stworzysz niesamowite obrazy i animacje bez wydania ani grosza czy dolara. To idealne rozwiązanie dla początkujących, osób chcących wystartować z kanałem bez twarzy albo twórców, którzy nie mają dużo czasu. Przeprowadzę Cię przez wszystko krok po kroku. Potrzebuję tylko jednej przysługi. Obejrzyj ten film do końca, bo pokażę wszystko na żywo i udowodnię, że to naprawdę działa. Więc złap zeszyt, może herbatkę i wchodzimy w łatwą metodę, która może zmienić Twój sposób tworzenia treści. Dobra, teraz otwórz ChatGPT, bo zaraz przejdziemy do kolejnego kroku w tworzeniu Twoich wiralowych animacji. Wpisz taką wiadomość. Chcę stworzyć tego typu animowane krótkie wideo. Proszę, podaj mi dziesięć promptów z ptakami podobnymi do tych, ale jeszcze słodszymi i bardziej realistycznymi. I gotowe. ChatGPT natychmiast stworzy dziesięć mega kreatywnych i uroczych promptów idealnych na Twój następny hit. To będzie poziom Pixara z połączeniem natury i najurokliwszych stworzeń. Te animacje to nie tylko ptaki, to bohaterowie, którzy kradną serca, poprawiają nastrój i zatrzymują scrollowanie. Każdy prompt to pełna wizja, wygląd, emocje, sceny, światło i akcja. A teraz poznaj magi kropka A I, niesamowitą stronę, gdzie stworzysz darmowe, wysokiej jakości animowane wideo przy pomocy A I, dosłownie kilkoma kliknięciami. Zaufaj mi, to sto procent za darmo i banalnie proste. Przejdźmy to razem krok po kroku. Wejdź na magi kropka A I i kliknij Sign Up. Wpisz dowolną nazwę. Do e-maila użyj tymczasowej skrzynki, na przykład tempmail kropka org. Skopiuj e-mail, wklej w formularz na magi kropka A I, stwórz hasło i zatwierdź. Wróć na skrzynkę TempMail, odśwież, znajdziesz e-mail weryfikacyjny. Kliknij link. Gotowe. Masz pięćset darmowych kredytów. To wystarczy na OK.
dziesięć wideo po pięć sekund lub więcej przy krótszych. Kliknij Create New Project. Załaduj obrazek, który chcesz animować. Kliknij znak plus po prawej. Wpisz prosty prompt, na przykład Animate this image. Ustaw długość wideo. trzy sekundy, trzydzieści kredytów. pięć sekund, pięćdziesiąt kredytów. Kliknij Generate. Mimo że piszę cztery minuty, zwykle gotowe w jeden dwa minuty. Efekt? Piękne, pełne H D animacje, bez rozmycia, bez potrzeby ulepszania jakości. A I rozpoznaje realistyczne ruchy z obrazu. Jest mały znak wodny, ale łatwo go przyciąć lub zamaskować. Gdy skończysz, kliknij Eksportuj, wybierz rozdzielczość i format i gotowe. Twoje wideo jest gotowe do wrzucenia na YouTube. I to wszystko.